Mori tam nie cisnę na Bloodwebie. Eee, ale jak będzie potrzeba, no to wydamy, nie? Hmm, hubris, No Way Out, Call of Brine, Flutsy. Spoko. O, siema. O, dobra, to było słabe. No myślałem, że szybciej tam pójdzie. Jestem ziemniakiem. Dobra. Pyk. Eee, p, p, p. No, chodźmy na Scourge'a. Na rocznicy najlepiej bić po prestiżu na killera jest git, tak mówisz? Hmm. No nie wiem. Może. Może. A, fuck it, pierwszy gen już padł. Siema. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Bo co grę będzie pięć razy setka. No w sumie jest to możliwe. Dobra. No, Flutsy value. Nie powiem. Pyk. Hmm. No tu już nie ma palety, ziom. Oj, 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 oj. A, słabo. Siema. Ziemniak. No Way Out i Floods jest spoko. No, jak na random perki. Good job. Dobra, nie pamiętam, kto pierwszy wisiał. Ktoś zeskoczył, I guess. Dobra. No chodź.
Nope. Za słabo. Za długo. Okej. No, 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 no. Mam cię. Uff. Na pierwsza. A, czyli w takim razie każdy po razie będzie. Dzięki wielkie. Plus na Hadonie dla Ghostface'a Stalk przez szyby. <laughs> Bez kitu. Mm, tamten gen. W ogóle tu dwa geny obok siebie były? Lol. Siema. Gdzie ona poszła? Ej, bez kitu nie wiem. Ale ktoś jest na górze cały czas. Siema. Da, dobra, to było słabe. To też było słabe. No, no, no. Chodź tu do mnie. Patrzy się Wenga na Slingera i dalej biegnie w prostej linii. Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam. Dobra, no jako jedyna dwa razy. Nope. Nice. Ciap. Oj, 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 tu nic nie ma, ziom. Jedyne co tu znajdziesz, to swoje mori. Spoko jest search Slingera, tak mówisz. Siema Fenga. Dobra, to było słabe. No hej. My precious. O, będziemy mieli flutsy.
No, Fang time. Pff, Fang time! No scope. White powiedział, to było słabe już x raz. Bez kitu. Tamten w roku mapy przy bramie nie warty. No teraz to już każdy warty, nie? Ale wciąż no way out. Wciąż no way out. Yy, Krzychu później przeczytam, bo długa wiadomość, dobra? Dobra, whatever. Be- też będziesz miał obrażenie. Dobra, tam jesteś. Ten co dystans zrobił. Dobra, gdzie on polazł? Za maina. Do, dobra. Nawet nie będę próbował. Dobra, jesteś mój. Teraz stań w miejscu i czytaj. Yy, nope. Paint? No nie, no nie było painta teraz. Gdybyś tak wyglądał jak on, to też byś duży dystans miał. Mister. Zrobię coś in... A, dobra, już chciałem iść pod haczę, jakby miała ten... Jakby miała mm, klucza. No, ona już tu nic nie ma.